Ale tych, w tych playoffach to coś czuję, że ich dziabniemy wszystkich.
No jak, mam, jak mamy, jak jesteśmy w drabince B, gdzie są ludzie <laughs> schorowani, zajęli od osiemdziesiątego do dwusetnego miejsca chyba jakoś.
Zaskoczymy.
To tam musimy zdominować, nie? Tam są same...
Kałuki.
Same kałmuki, no. Sami ludzie, co srają pod siebie, <laughs> tak jak ja i Saju.
No i klasa.
Odpowiadam.
Odkąd nie ma polskiego, polskiej takiej drużyny, która walczy na topie, na szczycie, to, to też się trochę inaczej te, te turnieje ogląda, nie? To zawsze jest co innego, inaczej w ogóle się ogląda cały turniej, jeżeli jest polska drużyna, która tam, wiesz, walczy w playoffach i w ogóle.
Ja przebo kontruję.
Tam się turla.
Co tam Jaro cię tak, tak strzela? Jakbyś butelkę przewracał.
Ty, właśnie nie wiem, ty. Ten cały czas? Tak?
No.
No, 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 no teraz.
Dobra, wiem co zmienić.
Chyba fidget, fidget spinner się kręcił na biurku.
Yy, to są kla klawisze. Zbiera. Następny z tym to ogarnę.
Jarek, ja boksa wskakuję.
Dobra, teraz po drabinę.
Dwór, dwór aż. Ścianę dałem.
Wracam, Saju. Bo, albo, dobra.
Chodzę do dołu.
Aż rozlany.
Do dołu, Pevor?
Dużo w chuj, dużo w chuj zeszło.
Ta, du, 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 du.
Ja schodzę od rampy.
Schodzą już, schodzą już.
Biegają dół, schodzą dół.
No nie, za Feniksem. Mogę teraz do góry iść.
Szyby, szyby.
Długi jeden był.
Dwa na dwa.
Wiesz, ja wracam na kwadrat.
Ta, bo oni będą spierdalać.
On na górę już idzie. On już ucieka na górę.
Jarek, dla niepoznaki zrobi ci hałas na drabinie, żebyś mógł ich wyjść w dupę z tego.
Kładzie bombę, wiesz już?
Jarek na pełno już.
Dobra, ja, ja na głośno lecę, Jarek, nie?
Leci.
Będę tu szpącił coś.
Ja prze, ten domek przepuszczę raczej. Ja z kraty, wiesz?
Spalił mnie.
Wychodzę z kraty. Domek wchodzi. Czysto, ja reload.
Złapiesz?
Tak, postaram się. O, może być drzwi, uważaj. Patrzysz drzwi, czy nie?
Mam do... Tak, tak, tak.
Kurnik.
Kurnik. Pięknie.
Brawo. Super, panowie.
Trust the process, Jaro.
Ekstra.
Ale nie byłeś pewien, wypytywałeś, wypytywałeś.
Bardzo dobrze. No, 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 musiałem, musiałem.
Nie, ale dobrze miałem, dobro, do, chujowo sobie podłożyli pod taką ustawę.
Odbierz darmowe trzydzieści dolarów przy pierwszych trzech wymianach na PirateSwap. To świetna szansa na zdobycie dodatkowych środków na swoje wymarzone skiny. Strona charakteryzuje się intuicyjnym interfejsem oraz szeroką gamą przedmiotów do wyboru. Aby odebrać bonus, wystarczy wpisać kod Maestro, zaznaczyć interesujące Cię skiny i gotowe. Oferta pojawi się błyskawicznie. Jeśli brakuje Ci środków na wymianę, możesz skorzystać z opcji doładowania salda, wybierając odpowiednią kwotę i jedną z licznych metod płatności. Co więcej, używając kodu Maestro, zyskasz dodatkowy trzydziestopięcioprocentowy bonus do depozytu, co pozwoli Ci na tańsze zakupy. PirateSwap oferuje także regularne giveawaye i zadania, dzięki którym możesz zdobyć dodatkową gotówkę. Kliknij link w opisie i zgarnij darmowe trzydzieści dolarów na wymianę.
Daj smoka, rampę.
Ale są takie na przykład, tak full wege bym nie dał rady.
Góra też.
Jarek!
C T.
No kurwa, co ty?
Góra są, są góra, są góra.
Góra są.
Kurnik jeden. Smoka dali nam na heaven.
Ja ci flesza dam, dobra, ziomek?
On idzie w drugiej rundzie od przebo, nie?
Tu, tam Saju.
Jak bot z Faceita jakiś, ja pierdolę, ale się
Kurwa. Kolejny.
Saju, weź.
To mo może
Ja
przypierdolę do niego.
poczekajmy.
No poczekajmy, poczekajmy,
zasmokuję drzwi, Pevor.
O, bo oni też, oni też, oni też mają smoła.
ta, ta. Nie mamy defa.
Dali.
Dwa smoki dali do przebo.
Uważaj, teraz jakiś dojazd. Ja zasmokuję drzwi, Pevor.
No, Saju, u nas runda musi być.
No. O, k***a, dorzucili.
Musisz jechać, będą mieli biało.
No.
Fleszuję ci.
Dawaj.
Idę na heaven w ogóle.
Dwóch. Dwóch besie.
Dobra, save, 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 save.
Na kurniku.
Save, save.
O.
Izak, wytłumacz mi, czemu ty w drugiej rundzie idziesz od przebo? Wytłumacz mi.
A powiedziałem ci, że rzucam, że idę od przebo, że kontruję drzwi i zejście do kraty.
Proszę cię.
To jak nie chcesz, żebym szedł od przebo, to mi powiedz, że nie chcesz, żebym szedł do przebo, a nie teraz masz pretensje.
Ale chuja robisz z tego przebo?
Powiedziałem, skolowałem, co robię dokładnie, nie? Teraz już za późno jest na pretensje do mnie o to, że poszedłem od przebo.
O, ty, a ty... <laughs> Nie zdarzyło ci się, nie zdarzyło ci się po rundzie powiedzieć coś.
<laughs> Ale tu Izak ma, Izak ma rację, Izak ma rację, Pago, Izak ma, Izak ma rację, nie?
To dobre, to dobre, to dobre, to dobre.
Przyznaję to z, no niestety z bólem serca. Ale ci skolowo mogłeś mu mówić, nie idź tam z cover, nie?
No, taka prawda.
No mogłem, ale też możesz przebić tego smoka i mi pomóc, jak wjeżdżają na górę.
Drzwi rozbili.
A nie się chowasz za smokiem, skanujesz go.
Rampa coś, rampa! Jeszcze, jeszcze!
Paka.
No kurwa, ja uciekłem.
Ja trzymam pod gniazdo.
Ja na dole już.
Dół spalił, długie. Oni zeszli?
Rampa.
Rampa to my.
My na rampie.
Mała rampa, mała, mała rampa.
Mała rampa.
Nice.
<laughs>
Piotruś, rzuć... A dobra, nieważne.
Ja mogę dać.
Rzuć pewnie.
<laughs> Nie mogę.
<laughs> Ale Izak ma dzisiaj krótki ląd, nie?
<laughs>
Ja nie. Ja mam, ja mam luz przecież.
<laughs> Mateuszek. Nasz Mateuszek.
Mateusz po prostu na mnie podniósł głos, więc ja też podniosłem na niego głos, no to wiesz.
No, no Mateusz, jak Mateusz w głos podnosi, to niedobrze, no.
No nie no. Geniusz C S A blokuje drzwi, kurwa, w drugiej rundzie, no nie mogę.
<laughs>
Nie no, niesamowite. Niesamowite.
Jeden na outside.
Później stoi za smokiem i strzela z Famasa, zamiast pomóc, przebić.
Kurwa, po tym B F-ie agresja widzę.
Jest, jest.
Dwóch dwór jest.
Skróciłem kwadrat, idę na dach.
Szyba zaskakuje.
Jest za czerwo jeden. Za przebo leży.
Izak może mieć pretensje, ja nie mogę nic powiedzieć, bo... To też wkurwia już trochę.
Geniusz.
Ale ty, ale ty Mateusz przecież mogłeś powiedzieć, no.
No ale nie powiedziałem, przyjechałem się po rundzie, tak jak wielokrotnie ty robiłeś.
Geniusz.
No dobrze, no ale, ale w czym jest problem?
To się rozjebało.
Ja, Mati, bałem się, że będą do kraty schodzić w tej rundzie, no.
To jest sześćdziesiąt dwa.
Jakby, ale faktycznie no, powinienem grać z tobą w B S-ie, no. Masz rację, no.
No to nie mogłeś tak od razu powiedzieć?
Ale wiesz, ale ty miałeś sobie pretensje o to, co zrobiłem, a, a wiesz, bo
Wiem, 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 dobrze, dobrze, gramy. Tak,
Już jest git?
zgadzam się, no.
masz rację, masz rację.
Panowie, panowie, już jest git?
Ale wszystko było na początku przecież, to nie mam tych problemów.
Jest git już? Nie będziecie się napierdalać, dobra.
Ścianę dają. Ale... Więcej dwór.
Więcej czy co?
Jeszcze jeden jest na respie.
Ja Feniks jestem. Oni jako mają?
Nie, full.
Kurde ty.
Na lobby jeszcze dwóch jest chyba.
Co się dzieje ty?
Biega, biega, pod się. E, kurnik po headzie, jeden scream, drugi gdzieś był.
Maybe trade,
No to
Do rampy mogę też pójść.
dziękuję, czwarty miesiąc.
tam jesteś cały tam, nie?
Ta, ta.
Leży resp.
E, ty, w ogóle we wtorek są te elimki, o których Izak mówił, a są też we wtorek mamy playoffy. <clears throat>
W te play już we wtorek playoffy są?
Mhm, już ruszają.
Kurwa, w Poznaniu będę, ale nie wiem do której.
Więc musimy się zdecydować w sumie. Chyba że obskoczymy jeden, jeden wpierdol i drugi.
No ale to też mecz w playoffach zawsze można przełożyć o jeden dzień, nie? Poza tym nie wiem, o której będą dokładnie te kwale.
No to...
Może będzie tak, że przed, będzie dla nas kwale, będą dla nas rozgrzewką przed playoffami, nie?
A Jarek gdzie jest?
W Poznaniu.
No ale tak na, nie wiem, o której wrócę w sumie. Ale na pewno wrócę na mecz, no.
No to można spróbować przełożyć na środę na przykład, a we wtorek te linki zagrać.
Leży drzwi.
Dominacja.
Kurwa, to wyszli.
Jeden flashowo z daleka?
Ale dominacja.
Nice.
No wiesz, Jarek, jak my gramy na wysokim poziomie F S A, to potem to na, na Faceicie, no to... Pionasy, nie? Pionasy tutaj.
Tak to wygląda właśnie.
Zapisujemy się na Mistrzostwa Polski.
Jestem.
Dwóch.
Luz?
Na kwadrat cofnęli.
Na kwadrat, na jeden na daszku jest. Ginę. Nie, nie.
Zeskoczył na przybo. Przybo. Przybo dużo.
Boże!
Do A, do A, do A, jeden.
Do ano. Przybo i drzwi wyszli.
No to mnie trzyma jakiś as, pewnie.
Nie wiem, coś zabił, to może.
No i sami mogą dwóch jeszcze mało mam, wiesz?
Kurwa, co on patrzył?
<laughs>
Nie wiem, nie wiem.
Kurwa, co to za as jest, ty?
Ej, ja pierdolę, to ten w B F-ie się takie typy czasami trafiają.
No, na kurniku był drugi, tak?
Patrzę za czerwoną, Pevor.
Coś byśmy mogli coś...
Ja jestem pod silo, wiesz? Silo tylko mi złap.
A, dobra. To i dopiero idę.
Flash na górę poszedł ścianę tu, ale nie, nie wchodzą.
O.
Jeden kwadrat na pewno.
Ja, ja daleko, Pevor.
Jeden tylko, jeden, jeden tylko.
Silo.
Silo, no.
Nice.
Leży. Patrzę ci Sajo też rampę.
Kurwa, on jest już na silo chyba.
Jest silo. Tak, zapierdalam ten silo.
Zeskoczył.
Wracam. Smoka ci dam, Sajo.
Za czerwoną biegnie, za czerwoną biegnie, żółty będzie go miał. Widzisz?
Git, git.
Skower, ja stoję Ventero.
No ja patrzę.
Dwóch! Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Wejście chyba może być.
Dwóch rampa.
I rampa drugi. Zejdź na dół, zejdź na dół.
Dwóch rampa, dwóch.
Dwóch rampa?
Jeszcze jeden.
Jest na rampie.
Nie, nie musisz, Jaro.
Nie, nie, nie.
Ja go chyba ruchać będę. Kurwa. Fajnie w sumie. Rozbito.
Kur... Trafił mnie pierwszy, ty. Ale
Nic nie widzę.
Ja w kracie jestem.
Dobra. Ja skanuję, może będą chcieli przejść.
Kurnik wszedł. Zero ma.
Jeden leży z wentów. W sensie z drzwi.
Izak, ja wchodzę kurnik, agresywnie gram, on ma zero. Nie, nie, nie spodziewałem się. Wchodzę kurnik, Izak. Chcesz iść ze mną?
Ja odpuszczam, idę do secreta.
Rampa!
Zachodzę rampa.
Walczysz?
Radio!
Zachodzę rampę.
Nie, nie wchodzi, nie wchodzi!
Zachodzę... O kurwa. Nie. Wracam, wracam. Jest scream.
Mógł Pevor przejść, wiesz?
Scream jeden. Radio zabiłem.
No czekuję dwór teraz.
Chcesz flasha jakoś, Pevor?
Daj ci smoke.
On na silosie cały czas stoi.
To ja podchodzę.
Wyskoczył.
A W mnie piknął.
Podchodzi blisko.
Aj, kurwa, jebany.
Nie, no, przybo, przybo. Do gniazda szedł.
Jezus, kręcę. Czek przebo, czek przebo.
Obity jeden bardzo.
Nie!
What is this?
Nie, nie, jaki pech!
Eee.
Ten Mołotow z taki rozlany, no.
Te. Kurwa, ci goście w ogóle, to jest, my na team gramy generalnie, mam wrażenie, wiecie?
Fajne egzeki robią.
No, ale teraz to kiera za, zakręcona u mnie, u ciebie.
Ale wydaje mi się, że w Tero to ich zmieciemy, co?
No, chodźcie to, co wtedy planowaliśmy, co? Pasza, Pevor i, i Saju idziecie za czerwoną, my Pago chodź na misję.
Na kurnik skoczył.
Widział, ja już mam jeden.
No to wróć, no to wróćcie, wróćcie.
Kurwa.
Kurwa, ja za czerwo.
Ja już pójść pierwszy.
Ja z przybo będę zamykał.
Ja sobową tylko się na strefie pokażę.
Labubu?
<laughs> To był czar jakiś chyba też.
I kurnikiem czy drzwiami?
Kurnikiem.
Z beretami jest w kurniku na blisko.
No to nie, to chodźmy na, na rampę, musimy iść.
Ja pierdolę.
Podjechał outside.
Dobra, chodźcie, to chuj z tego będzie, ty.
Kurwa mać.
Kurwa.
Nie grajmy tej taktyki, nie wychodzi nam.
A kogo to jest wina?
Dawaj go. Po, po, po lewej jest.
Trzymaj go. Nice.
Kurnik. Chodźcie górę!
Dałem smoka krótkiej, podniosłem drugiego, Jarek.
Pod drabą, pod drabą.
Pochodzie.
Ale ty.
Dobra, jednak wychodzi ta
Ale mu
Dostał coś?
taktyka.
zajebałem, ty.
Co?
Wy na heaven idziecie?
Tak, tak, Sevenem.
No weź rusz się, ty.
No to głową mi.
Feniks wyszedł.
Outside idzie.
Idzie, idzie przybo. Będzie przybo zaraz.
Dawaj, daj mu.
Na mój kontakt, na mój kontakt, na mój kontakt.
Mateusz go kasuje.
<laughs> Dawaj, rzuć mu.
Jest przybo.
<laughs>
Mój kontakt.
Mateusz się z nim bawi, on z nim tańczy, breakdance'a.
On tapa mu, daj, masz dobry celownik.
Wąsik ma dobrą pozycję.
O! O!
A!
Ej, dobra ta taktyka, nie nagrajmy ją.
Chciałbym tylko powiedzieć, że Jarek się nie posłuchał yy, Izaka, bo miał być kontakt Izaka. I no.
Słucham? Aha, a ty się słuchałeś?
Jarek się nie posłuchał. Czego innego się wymaga od mistrza świata, a od co innego od pajaca
Pik to po kontakcie Izaka.
No takie sto procent, ty.
internetowego.
sto procent było.
To się rozdwojenie, kurwa, jaźni.
Najpierw...
<laughs>
Najpierw yy, Izak zaczął strzelać, ale wystrzelał pół magazynka z duali, nie trafił, no.
Nie, strzelał?
Daj Mati smoka. Daj Mati smoka, dobra?
No.
To ja nawet nie słyszałem.
Nie ma nic dwór na razie, jest cisza. O kurde, pięciu, pięciu dwór, pięciu na
Gdzie?
No to chodź,
elektryku.
To tym lepiej.
gdzie? Chodźmy górę?
Elektryk, elektryk, pięciu.
Ja rampę wszedłem.
Ej, ja do wentów wchodzę.
No dawaj dół.
Nie wierzyłem w info.
Oni stoją tam cały czas.
Ej, musimy to zrobić kiedyś.
Gdzie ty jesteś, Mati?
Ja ginę, ja ginę.
Jarek ma problem.
Nie, proszę.
Na gnieździe leży jeden. Ja ci od rampę całą trzymam, Piotrek.
No.
Do Feniksa idą. Nie, czy outside?
Nie no, szacunek Jaro, że ci się udało uciec.
Outside biegnie. Smoki, no, lecą.
Kurwa, co jest, ty?
Za niebiesko jest.
Lećcie.
Leży.
Eko?
Lećcie, na pełnie, na pełnie na dół.
Miałem K M K miał. Rzucam pakę, biegnę pierwszy. Ja moje długie.
To są krótkie.
Nie łap mnie za słówka. Rampy nie widzę.
Nie no kurwa jest, nie no, z długich przyszedł. Nie no.
No jest znak długich cały czas.
Góra do wentów wchodzi.
Przy wencie chłopiec.
Co my teraz zrobiliśmy?
Oj, went.
Kurwa mać, kurwa mać. Co się stało w ogóle?
To by było, to powinniśmy wygrać tą rundę normalnie.
Wygrać, no.
Chodźcie na kwadrat, będziemy, będziemy wchodzić rampę, my z Mati, ja bym, zostaw Mati bombę komuś, daj Mati bombę komuś. Ja cię wypuszczam na tych drzwiach zaraz, dobrze? Nie mi.
Rozbiłem drzwi.
Dam Damianowi może, co?
Nie chcę, nie, ja z diglem.
Damian wyrzucił
Mhm.
Nie no, kurwa.
pakę gdzieś, Piotr.
Nie smokuję drzwi, czekaj, daję smoka na się.
Patrz, co on robi, widzisz to?
Podejdź pod te drzwi, Mati.
Jeden rampa.
Kurwa.
Ja, ja, no, weź Mati, a ja wtedy rampę
Mati wchodzi.
Jest przebo, wyjebał mi do trzech H P.
spróbuję.
Jestem gotowy.
Pikuję tą rampę, Jarek.
Flashuję ci.
Dawaj.
Bum. Rampę wchodzi.
Nie, przebo.
Pod heavenem. Trzymam go.
Za koniec, za ostatnią! Za ostatnią!
Ostatnią jest cały czas.
Leży. Za ostatnią.
I za ostatnią, za ostatnią.
Góra leży, możecie wrócić na górę, bo wenty wyszedł jeden.
Nie, nie, nie. Za ostatnią.
Ja górę...
Kurwa, drzwi zero ma. Drzwi przy drzwiach, las przy drzwiach, las przy drzwiach jest.
Nice, Jarek.
I ma zero.
Dwóch zostało.
A dwóch, przepraszam. Przepraszam.
Kurwa, zobacz go. Ja wiedziałem, ja wiedziałem.
Moje...
A.
No dobra. siedemdziesiąt siedem, ja miałem duel rundę.
Jeden za nie.
A W P, na, A W, A W P jest tutaj na rampie.
Daję ścianę do prawej.
Leży dwór jeden.
Dałem smoka.
Jest, jest, A W P cały czas.
Rozbijesz drzwi, Saju?
Tak.
Ja wam daję flasza do przybo zaraz.
Góra leży.
Podejdźcie do przybo, będziecie wchodzić.
No ja już wchodzę.
Flashuję. Dobra, nieważne.
Dwóch, e, a, ja wraca.
Jeszcze. Ja, ja nie mam jak wejść teraz.
Wenceta, Wenceta, Wenceta i Heaven.
Gniazdo i W C T. W C T i gniazdo.
Mm. Benceta.
No nie, on tu był cały czas!
Ja dałem swojego.
No bo to nieważne. No to rzuca dwa.
Ej, ej, skrót, cicho, cicho, cicho.
Masz Jarek, to daj, ja, ja zaniosę.
Skrót grają. Skrót, skrót.
Feniks bieg, Feniks bieg.
A wie, wiesz, wiesz o tobie?
Możemy wiedzieć, ja jestem na silosie.
Ja zobaczę go.
Dałem ścianę do lewej.
A spali tutaj.
Można go spalić.
Ale on...
Ja nie wiem, czy on jest do lewej. Spróbujcie go spalić może.
Nie, nie, on ze schodów dawał.
Mogę spalić go.
Smoka drzwi mi dorzucili.
Możesz palić go, Izak.
Oj, ten palak chujowy,
Co to za palak?
Paliśmy siebie.
sorry.
Teraz na smoki. Kurwa, co my robimy? My nie zejdziemy przecież ty teraz.
Musi być dołu.
Nie, do hangaru musicie przebić. Imo. Flashuję do hangaru teraz.
Chuja, już jest kurwa pizda blada.
Flashuję hangar. Boom.
Smokuję przebo.
Pod oknami jest. Fleszuję pod okna. I za niebieską. Kurwa.
Microphone muted.
<laughs> Kurwa, uduszę się.
Leży za niebieską.
Zygzak i resp, i resp, jeszcze resp.
<clears throat> Kurwa, uduszę się. Co to ma być, ty?
Resp jest.
Ja na kwadracie jestem ciągle.
Sam walczę, sam walczę, no!
Uciekł sobie na szyby gdzieś.
Gdzie są?
Kurwa, poza gierką jestem, no, wkurwia mnie to. Wychodzę górę.
No jest heaven. Bomba została.
To jest góra czysta, nie?
No ale, no tak, no.
No nie, jeden był.
Heaven i bomba jest daleko. Weź z kosy, to będzie kasa.
Kurwa. Zniknął jebany.
Jeden przebo.
Fleszuję do lewej.
Leży secret.
Smoku, smoku, smoku mam tutaj go.
Leży drzwi.
Pod gniazdem. I smoku, pod gniazdem. Pod gniazdem i smoku.
Gdzie ta bomba jest? Gdzie bomba?
Dacie radę poczekać? Jestem w garażu.
No.
Drzwi, skró skrócił kurnik, jest przy drzwiach.
Ale pod drabin.
Leży?
Leży pod drabiną. Jed...
I ostatni przy drzwiach.
Drzwi skrócił.
Skrócił drzwi, skrócił drzwi. Gdzieś.
Przebo, leży.
Nice.
Dobra.
Ja pierdolę, myślałem, że zabiłeś
Brawo.
Ale były zasieki na tej rampie,
Saju tego spod gniazda.
Ty, zajebiście, nie?
ty!
Młyn jak chuj tam był.
Jak Battlefield.
No.
Sorki, Mati.
Dasz mi na czerwono, Damian? Paweł?
Ja cię dam, no. Chodź.
Jak ty miałeś, kolego?
Andrzej.
Przebo jeden.
Dobra, G G jest.
Microphone muted.
Jest przebo, no. Michu dziesięć H P i przebo. Do zrobienia to macie. Obity jest ten Michu.
Oj, nie zdążyłem tak.
Leży Michu, nice.
Jeden leży.
Super.
Ale ja mam zero. Teraz pod gniazdo trzeba pójść.
Dał smoka tam pod gniazdem.
Ale trzeba tam podejść pod gniazdo.
No to garaż zajmijmy.
No, no, no.
Oni lobby mają raczej.
Smoka dał do przybo.
No też. Feniksa będzie mógł pizgować nas za chwilę, jak coś. Mamy jednego... Szyby, szyby! Widzicie?
Mnie?
Nie. Bomba została jak coś.
Ja skoczę po nią.
Jeden może z Feniksa zachodzić.
Patrzę to chwilę.
Na górę wchodzimy?
Chyba tak, nie?
Dobra.
Ja wchodzę tu, za leży. Palę kurnik, spal, spal, no.
Parę kurnik.
Ja palę drzwi.
Przywe...
Leży.
Brawo, brawo.
Graj z Heavena, ja gram pierwszy, ja gram pierwszy na info po prostu.
Patrzyłem ci heaven. Mhm. Git, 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 git.
No kurwa, Paweł, zaimponowałeś to.
Wenta zbił. Wybieg bez.
Blisko B S.
Jebałem. Nice, Paweł.
Brawo.
Uratowaliście panowie rundę pięć na trzy.
Super. Daj mi smoła, jak możesz. I pójdziemy do rampy zaraz.
On też wszedł na krótko.
Po głowie.
Kurwa,
No jechał.
C, secret.
A wam powiem, panowie.
Nie no, nie może być tak, że my stoimy we czterech kwadracie i nas skracają, kurwa, bo, bo to jest...
Izak, wyobraź sobie, daj flesza, się odwróciłem, a gościu mi wyszedł, ty.
No ja drzwi trzymam.
No a ja wiesz, ja już przestałem... Pago został skrócony na kwadracie, no.
Centralnie!
Co za... W ogóle nie fart, no.
Na czerwonie widziałem.
My domkiem będziemy wychodzić?
Gdzieś proszę sobie.
No wiem, ja tak udawałem, że na dwór biegnę, wiesz? A, outside. I cofam.
Leży Heaven.
Nice. Idę do was.
Ja, ja będę...
Z nim kratę już.
I do góry musimy, i do góry chodźcie.
No. Tak.
On z drabiny to dał, on z drabiny to dał. Ale możemy wyjść chyba. Ja mogę wychodzić, przez zaryzykować.
Ja, ja otworzę drzwi i wtedy wejdziecie.
Dawaj,
Ja w garażu.
Ja
mów kiedy.
Okej?
No, mów kiedy.
Otwieram.
Za besem.
Jeden z wentów będzie raczej, bo jeden do kraty zszedł.
Przebijam. Tak.
Palę do wenta.
Spaliłem gniazdo.
smokuję przybo.
Leży, leży, leży.
Przejmuję to.
trzy na jeden. Uwaga, Heaven.
Zamykam drzwi.
Ja trzymam z Venta C T Heaven wyjście.
Kurnik może mi wejść?
Tak. Ale to jest las, nie? Ja trzymam wenta i drzwi.
Heaven, Heaven, Heaven wyszedł.
Skoczył?
Flashuję teraz.
Za besem.
Za B S-em, za B S-em.
Fleszuję sobie. O Jezus. Linia. Nice.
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 Zlagowało mi coś.
No to
Ja bym
Okej, to teraz tak.
kurnikiem wybiegam.
drzwiami, ej, drzwiami bez niczego bym poleciał.
Ty, Pago, Pago, nie drzwiami. Chociaż...
Bym otworzył po prostu i wybiegł, wiesz, nie, nie najdował nic, nie? Taką na zaskoczeniu.
No to ja lecę drzwiami też.
No dobra.
Dwóch pierwszymi drzwiami.
Ale trzeba, do przyborzućcie po drodze, nie? Tam trzeci raz niech rzuci, niech rzuci tego smoła.
No nie mam trzeci.
Siana jest, ja. Heaven. Na tazie, na tazie, na tazie i main.
Oj, wejście i main.
Nie ma tas. Gniazdo i przeło. Mogę spalić gniazdo?
Biegnij to znowu.
Mamy plecy i mu zaraz rampa. Gniazdo wychyla.
Nie, Heaven i...
Leży, leży. I co?
Las.
Last.
Wiedziałem, że to z rampy przyjdzie ta peruwa, no.
Mleko.
Nie widzę nic.
Mleko. Wyszedł góra. Jeden góra leży. Nic nie widzę znowu.
Zostawić się, nie wyjdziemy więcej.
Drzwi. Drzwi ma
Idę do was górę, idę do
Coś biega.
dziesięć.
was górę.
Kurwa, nie zabijam!
Ja w kurnik wszedłem, Izak.
A macie tak?
Dwóch, dwóch ma zero. Drzwi dwóch.
Mogą do wenty schodzić.
Tak? No dobra, to już.
Paka.
Dwóch ma zero.
Jeszcze jeden.
Ale o trzecim nie wiemy.
Nie wiadomo, no.
Ja jestem za każdą C T.
Dwór, dwór, słyszysz dwór.
Cio, cio, cio.
Saju.
Mógł wejść drzwi?
No jest, jest, nie, jest outside.
Mógł... Nie? Nie mógł.
On cofnął raczej gdzieś. Do outside'u im cofnął. Ja mam górę, Jarek, całą.
Pokaż.
Spokojnie.
Oni smoka radio dali.
Mąka wzięli.
Ja sobie górę trzymam.
No, no.
Heaven las.
Heaven wlasniak.
Kurwa, myślałem, że drzwi jest, ty.
Nie, cztery H P i dwa H P w ogóle. Słuchajcie, nie możemy, kurwa, tak grać. Skupmy się, bo to są...
No nie, nie powinniśmy tutaj przegrać. Rozbili drzwi.
Ja wiem, w drzwiach jest.
Kontakt masz, stał pierwszy?
Mam, mam, mam.
Dostał, dostał, dostał. Jeszcze jeden, jeszcze jeden drzwi.
Smokuję to, Jarek.
Dawaj. Ja podjeżdżam.
Git.
Gdzie?
Free flag mam. Scream, scream.
No to idź radio jeszcze jeden. Radio wchodzi.
Rampa wchodzi, rampa wchodzi.
Wchodzi.
Rampa, rampa.
Ja, ja dół schodzę.
Wchodzą, no. Dół, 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 Pevor.
Dobra, no git. Nie zeszli, nie zeszli, nie zeszli, nie zeszli, nie zeszli.
Nie, nie, zatrzy zatrzymali się na rampie.
Kurwa, przybo jest.
O. No teraz to lipa jest.
Ja idę do przybo. Kładzie górę, kurwa, no.
Góra, plat już. Ja też idę, ja idę tutaj defa.
Idź.
Ruchy trzeba zagęszczać.
Mamy defa niby jeszcze.
Mamy defa, mamy defa, no.
Grasz pierwszy?
Ta.
Dawaj. Którym jest? Tron jest!
Nie.
O.
G G.
Nie, jestem, jestem, wam powiem, jestem tak wkurwiony na te rundy, które my przepiliśmy, że no, no krew mi zalewa w
Kurwa, no.
Cały mecz.
ogóle.
Cały mecz.
No kurwa mać, no jak, jak, jak to jest, że my mamy pięć na trzy i skracamy, kurwa, bez sensu, giniemy nagle i nagle goście mają przewagę nad, w ogóle, jak to jest możliwe, no?
No. Racja.
Kurwa.
Weźmy się zatrzymajmy. Mamy bombę, można się spokojnie wycofać. Po chuj skracać w ogóle tych gości. Kurwa, mnie strzela po tym meczu.
No właśnie, Mateusz.
Nie no, ja też mam
Znaczy, wy w ogóle byliście, stałeś poza akcją tam nad za tym wentem C T, no jak paka była przy kurniku. I ja ją miałem...
Gdzie stałem za akcją?
Nie, mówię do Saja, więc yy, nie, nie wiem, czemu też tam zostałeś, czemu nie podszedłeś do mnie. Słyszałem, że ty ps...
Ale to ja mówię teraz od przed, rundą przed sekundą, no skróciłeś sobie drzwi na chłopów, no i się dostałeś w pizdę.
A nie.
No wcześniej, a poprzednia runda, no to też, nie wiem, no Saju mówił, że jest, jest ten, ja myślałem, że ja byłem przekonany i, Sa, i pewnie Pasza i Saju też, że ty dajesz info, że gość wraca, tak, że jest jeden tam i jeden wraca do niego, bo słyszałeś.
Nie, ty, ty był na nożu, kurwa, mogłem go zabić.
A, pa, a nie było info, że, że gość wraca dworem, było info, że gość dworem idzie.
Nie, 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 to ja nie słyszałem, nie.
No to, no to, no to tutaj fake info, miskomunikacja, no trudno.
Bo ktoś powiedział, tak, ktoś powiedział, że wraca.
Jarek też źle usłyszał chłopa, bo, bo typo był na screamie, drugi zeskoczył w B S, no Jaro też źle usłyszał, też mógł to zgarnąć spokojnie, ale ta ostatnia runda, no to mnie strzela, że mamy pięć na trzy i ty, ty wjeżdżasz, Jaro wraca, Jaro skraca rampę i nagle przepierdamy rundę, bo ty, jeden typo nam wchodzi na plecy od, od dworu i przypierdamy takie coś, no, no kurwa, no.
To odjebane.